Cześć, ja dosłownie na chwilę, ponieważ mam dla Was mały konkurs, w zasadzie bardziej zabawę. Do wygrania jest książka, ta oto książka, Szmata. Autorem jest były piłkarz Widzewa Tomek Łapiński. Jeżeli nie kojarzycie albo kojarzycie, to oczywiście chętnie zaproszę Was do wywiadu, który z nim przeprowadziłem. Postaram się wrzucić go w opis albo poszukajcie sobie po prostu w sekcji wywiady. Napisał on bardzo ciekawą książkę i macie szansę ją wygrać. Co trzeba zrobić? Wystarczy, że napiszcie po prostu, dlaczego to właśnie Ty powinieneś dostać tą książkę. Liczę na Waszą kreatywność. Zachęcam do zabawy i oczywiście ten, kto chce wygrać tą książkę, to musi być oczywiście subskrybentem tego kanału, także zachęcam wszystkich do subskrypcji i do zabawy dobrej i bawcie się teraz dobrze przy okazji jedenastki z Miśkiem Koterskim. Trzymajcie się, cześć. Do końca tygodnia ogłoszę oczywiście wyniki, także śledźcie komentarze, ja tam dam znać po prostu pod komentarzem, kto wygrał. Będę wybierał to, co mi się najbardziej spodoba. Trzymajcie się, dobrej zabawy, hej. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, program Futbolownia. Ponownie ze mną Misiek Koterski, witam serdecznie.
Tak jest.
Jedenastka klasycznie z każdym moim gościem po długim wywiadzie, <laughs> jeżeli ktoś nie widział wcześniejszego wywiadu, to zapraszam.
Kurde!
A teraz przejdziemy do jedenastki. Co? Przechodzimy 11 ulubionych piłkarzy. Ulubionych, nie?
To ulubionych, no to zacznę od bramkarza.
Kogo ty tam lubisz, powiedz mi? No.
Powiem, że ulubiony mój to był taki, jak byłem ja bardzo mały, więc możecie nie znać. Bramkarz Renat Dasajew, to pewnie nie znacie, wy nie znacie, ale no bardzo, bardzo lubiłem.
Wow!
No to zresztą wtedy Rosjanie grali genialną piłkę i w ogóle no to było coś niesamowitego. Na zastępstwo Gianluigi Buffon, niech będą, że tak powiem, no troszkę wiekowo <laughs> mogliby już się nie pozbierać, ale to jakby, no Luigi to Gigi Buffon to każdy wie, no ikona piłki i po prostu no, świetna postawa, świetny piłkarz.
Czy mamy bramkarza?
Mamy bramkarza, Renat Dasajew, Luigi Buffon. Dobra, dalej pójdziemy z obrońcami. No to Roberto Carlos i nawet niedawno sobie oglądałem ten jego strzał słynny z Mistrzostw Świata. No, obrońca numer...
To była akurat z Pucharu Konfederacji, ale no chyba tak, bo z Francją tam jeszcze jakieś inne.
Tak, z Pucharu Konfederacji, aha. Nie, to było z Mistrzostw Świata, to strzelił temu, Fabianowi Bartezowi. Do tej pory to pamiętam. Zobaczysz?
Ale
Tak, tego rogala, to Fabianowi, tak, to jest z Francją mecz i Fabian Barthez wpuścił bramkę i to jest z Mistrzostw Świata, ja to...
piękna, nie? Z Francją. Lewa obrona, rozumiem.
Tak, lewa obrona. No i Tomasz Hajto, <laughs> słynny Gianni, no to co ja mogę powiedzieć? Mam do niego słabość, poza tym grał też potem w ŁKS-ie, ale to był pierwszy taki, pamiętamy Hajto Wałdoch, nie? To była pierwsza taka dwójka Schalke i oczywiście ich dwóch nawet bym postawił, dlatego że Dlatego, że to po prostu no, była pierwsza taka dwójka obrońców, o której cały czas się mówiło i naprawdę wtedy Schalke odnosiło wielkie sukcesy i było takim zespołem niesamowitym i Polacy, obrońcy tak szanowani, no tej dwójce, tak.
Tak. Schalke. Czyli dwójka obrońców, Hajto i Wałdów.
Tak, Hajto Wałdow plus prawa obrona.
Dobra, to jeszcze prawa obrona nam teraz chyba została.
Kto tam na prawej obronie? No tutaj mi ciężko. Nie wiem, czy żeby babola nie pierdolnął, bo nie wiem, czy to jest na prawej, ale Piszczek, no tak, no na prawej, ale to się też znamy.
O, no jak, no idealnie, no to...
No i po prostu bardzo fajny chłopak. Troszkę tak się poznaliśmy w takich okolicznościach, jak oni grali w kadrze, mieszkali w Hajacie, ja tam poszedłem, byłem lekko dręgnięty, jeszcze jakąś awanturę zrobiłem, bo jakie karki były z nimi pocisnąłem im po rejtach i prawie mnie tam nie zabili, bo oni coś tam, że z Wołomina, ja mówię, dobra goście, ja jestem z Pruszkowa, no i tego, no a i oni tego słuchali wszyscy nasi kadrowicze, no ja byłem lekko trachnięty, mimo to, <laughs> że tak powiem, zdjęcia sobie porobiliśmy i też mam z nimi fajne zdjęcie, jak siedzę na kolanach u Piszczka i u Błaszczykowskiego, no fajne chłopaki, fajne chłopaki, więc to jakby tyle.
Dobra, mamy czwórkę obrońców, bramkarza, jedziemy pomoc, tak?
No, jedziemy pomoc, no to słuchaj, no. Na boku, no to na pewno Luis Figo, prawa, lewa, lewa chyba, tak?
Okej. Prawa czy lewa? Prawa. Lewa.
To Beckham był na której?
Na prawej.
Naprawdę, czyli lewa, na prawej pomocy, no Luis Figo to nie muszę przedstawiać, no to Galacticos, które ja obserwowałem wtedy, Ruud van Nistelrooy, Zidane, no wszystkich tam zebrali, Raul Gonzalez i wszyscy najlepsi, którzy grali, Roberto Carlos, Beckham, no więc jakby to pamiętam, ale też mi się takim kojarzył dżentelmenem boiskowym, ten Luis Figo i za to go lubię.
Dobra. No tak.
Po drugiej stronie David Beckham, no kurde, no słuchajcie, no każdy chciał być jak Beckham, no on by jakby zapoczątkował chyba też taki wzór takiej gwiazdy, że nie tylko piłkarskiej, ale że i moda, że no takiej gwiazdy po prostu, gwiazdy show biznesa, że zaczęło się to od Beckhama wszystko, potem się pojawiły Ronalda i inne to z niego zgapili, ale jakby on był pierwszą firmą, marką samą w sobie i ciuchy i to, no i związek ze Spice'etką, <laughs> wiadomo, no to też na pewno podgrzało tą całą atmosferę.
Tak. Show biznes, no. Mm. Tak, czyli mamy dwa skrzydła. Beckham na prawej? Na prawej.
Tak, tak, chyba.
Czyli mamy dwa skrzydła. Co jeszcze dwóch pomocników?
Tak, dwóch pomocników. Ja pamiętam, nie wiem, czy oni na pomocy, ale chyba na pomocy. Ja pamiętam taki zespół, któremu bardzo kibicowałem to i to był, że tak powiem, hit. I potem jak sobie sam grałem w piłkę, pamiętam, jeździłem na wieś z moim dziadkiem, to zawsze sobie krzyczałem ich nazwiska i to była Crvena Zvezda Belgrad i tam grał Prosinecki i to był, <laughs> tak, no i profesor Prosinecki, no genialny, genialny też piłka jest zresztą w ogóle genialna wtedy tamta ekipa, Darko Panczew, który zdobył złote buty i Savicevic, no i w ogóle wielkie, wielkie, tak, Davor Šuker, no wielkie nazwiska, więc ja bym go tam o, Mijatowicz, no dokładnie, no to była ekipa marzeń, no marzeń, no niesamowita, niesamowita, więc jego bym postawił.
Prosinecki, no tak, no. Davor Šuker, nie? No. Predrag Mijatović jeszcze, nie? No.
w tej pomocy. I kogo jeszcze w pomocy? Jak...
Zawsze możesz zagrać na trzech napastników, jakby ci było łatwiej.
Na trzech napastników, no tak, dobrze, na trzech napastników to widzisz, no to dowożę, kurczę, rzeczywiście, zagrajmy na trzech napastników. Niech będzie Ronaldo, wiadomo, Cristiano Ronaldo, a widzisz, Cristiano Ronaldo, no ja nie wiem, kurczę, czy można ustawić Ronaldinho też na ataku, bo on jednak grał na tej chyba pomocy.
Ale Cristiano czy prawdziwy Ronaldo? Bo widzisz, to są... Można. Albo za nimi możemy ich tak cofnąć do lekko takiego, wiesz, ofensywnego.
No właśnie, no to dobrze, no to Ronaldinho do dziś go obserwuję na Instagramie i to, no kurde, ja uwielbiam na niego patrzeć, nie wiem, czy to ze względu na układ szczęki, czy na osobowość, cały czas jest uśmiechnięty. No i niesamowite, ja go obserwuję do dzisiaj, on cały czas jest w piłce, cały czas z piłką żyje, ciągle rozgrywa, jak już nie mecze, to jakieś halowe, takie, no cały czas.
No plażówka tak jak ty. Tak jak ty.
Tak, i co właśnie, tak jak ja, więc to na pewno, no i już na środkowego napastnika, no to Marco van Basten, z jednej strony Ronaldinho, z jednej Ronaldo, no i Marco van Basten, no to mój idol z dzieciństwa, no nie ukrywam, no ja chciałem być taki jak on, największy, myślę, że największy, największy, największy napastnik, jeśli chodzi, w moim mniemaniu najlepszy, jaki chodził po ziemi, nie?
<laughs> No super, no to szybko zrealizowaliśmy tą jedenastkę, szybciutko poszło, widzę, chyba byłeś przygotowany mocno już na to.
<laughs> No, szybko. A ja.
<laughs>
Nie, w ogóle tak teraz mi odświeżyłeś pamięć, ja stary.
Nie oglądał w ogóle, nie oglądał, ale wszystko już wiedział, w jakich ustawieniach, nie?
Nie, wróciły wspomnienia po prostu, ta rozmowa odkopała tak nawet sam, słuchaj, jak przychodziłem do ciebie, to sobie myślę, kurde, co ja o tej piłce, przecież tej piłki nie śledzę, już zapomniałem przecież kto jest jaki i ten.
No. Że cię będę o Piasta Gliwice pytał, że...
No to nie, ale nawet nie, że w ogóle nawet, nie, bo słuchaj, miałem taki wywiad raz, co się zgłosiło, weszło do mnie i to z kilka lat temu, a ja akurat siedziałem bardzo w tej piłce, no to jak im dałem wywiad, to oni padli, nie wiedzieli, co się dzieje, bo ja wiedziałem, co dokładnie, kto w Ekstraklasie, jak, kiedy, wszystko wiedziałem, a teraz już o tym, wiesz, nie interesuję się w sensie takim, że nie mam na to czasu, przestałem to śledzić.
No, no, no.
No ale odżyły wspomnienia, dzięki tej rozmowie odżyły wspomnienia, fajne dziecięce wspomnienia, nie?
Fajnie, no to super. No. Ej, ty z Kędziorem się znasz?
Tak, oczywiście.
No Kędzior przecież też tam, powiem ci, wiele osób nie, ale on też wiedzę ma taką, nie? Jak on zaczął opowiadać, że jego zboczeniem jest oglądanie byłych piłkarzy zagranicznych, którzy grali kiedyś w Ekstraklasie, ale prawie nikt o nich nie słyszał i śledzi ich później gdzieś na Instagram, patrzy, co się z nimi dzieje po karierze w ogóle, nie?
Tak? Tak? A no widzisz.
Też taką fajną rozmowę mieliśmy.
No to fajnie, to fajnie.
Do pytań przechodzimy. Bardzo trudnych 11 pytań.
Dobrze. Dobrze, no dobra.
<laughs> Tak lub nie?
Dobrze.
Albo masz dwa koła ratunkowe, czyli możesz nie powiedzieć nic, albo odpowiedzieć coś więcej niż tak.
Dobra. No to mów.
To napij się, żeby, wiesz, tak nawodnić się trzeba, elektrolity uzupełnić.
Żeby nie było. Dokładnie.
Ja myślę, że szybko pójdzie. <laughs> Więc tak, pierwsze pytanie. Chciałbym, aby mój syn został piłkarzem.
Tak. <laughs>
Wolę Cristiano Ronaldo niż Messiego.
Tak.
Piątek będzie lepszy niż Lewandowski.
Tak.
Chciałbym zagrać kiedyś rolę piłkarza w filmie piłkarskim.
Tak.
Oberwałem kiedyś za klub piłkarski.
No nie właśnie, cud jakiś, no to <laughs> chyba dobra wola tylko widzewiaków.
Cud. Mieszkając jeszcze w Łodzi.
<laughs> Dokładnie, dobra wola chyba też, że ja nigdy nie oberwałem, nie?
To już w ogóle... To teraz ciekawe jestem. Sławomir Peszko to mój ulubiony piłkarz.
<laughs> No nie, nie, ale lubię go, nie mogę powiedzieć, lubię, ale nie mój ulubiony, no bo to chyba nieprawda, ale Peszkin jest zajebisty, no.
<laughs> No wariat też trochę jest, nie?
Wariat, wariat, wariat.
Potrafię odwzorować cieszynkę Krzyśka Piątka.
O kurde, no nie, chyba nie potrafię tak odwzorować jak...
Ale wiesz mniej więcej co robi?
Tak, no, że strzela z tych, kurczę, tych pistoletów, nie?
No.
Bo widziałem zresztą ten doping niesamowity, jak oni ci kibice Mediolanu, jak to podłapali, oni to strzelają, nie?
Tak. Po. No.
No.
Potrafię odwzorować cieszynkę Lewandowskiego.
A to nie potrafię.
A wiesz jak on ma?
Nie.
On ma taką. Albo miał jeszcze coś takiego, że jakieś coś takiego robił, nie pamiętam.
Aha. Aha.
Coś.
No widzisz, to jakoś, kurczę, ja oczywiście szanuję, lubię Roberta, ale jakoś się nigdy nie pasjonowałem. <laughs> Tak.
Nie porwała cię Lewandowskomania, czy jakby to powiedzieć.
No jakoś, no nie, no może to nie jest popularne, co powiem, oczywiście ja go szanuję i wszystko super, ale jakoś no, nigdy mnie on tak nie porwał, że takim byłem jego wielkim fanem, nie?
Lubisz inne charaktery może.
Może, może.
Mm. Jeżeli kiedykolwiek Polska zdobędzie Mistrzostwo Europy, to zgolę się na łyso.
Dobra. <laughs> Nie będzie.
<laughs> Ale dalej poczekaj, no to nie koniec.
Może, nie, ja nie mówię, dobra, nie będzie.
Jeżeli kiedykolwiek Polska zdobędzie Mistrzostwo Świata, to nie zgolę się na łyso, ale pofarbuję włosy na blond i zapuszczę długie wąsy.
No. O kurde, no nie wiem, nie, chyba nie. Tego nie jestem w stanie zrobić dla polskiej reprezentacji.
No, dobra.
Jednak nie jestem aż takim kibicem. Na łyso to mogę, ale...
Ale to oznacza, że masz dużą wiarę, że Polska zdobędzie to mistrzostwo za twojego życia i za mojego, tak?
<laughs> Tak. Mam, tak, dokładnie.
A no patrz, no.
Ja, słuchaj, wiara czyni cuda. Wierzę, że naprawdę, że idzie takie, że wszystko jest możliwe. Zresztą piłka pokazała to, że wszystko jest możliwe, nie?
To chciałem tak insidersko, bo z Tomkiem Iwanem dobrze się znasz, że Tomek był w sztabie u Adama Nawałki.
No. No.
Tomek Iwan polecał mnie Adamowi Nawałce na Mistrzostwa Świata w Rosji.
Tak! I to powiem historię, że nawet przed samym wyjazdem prowadziłem taki benefit Bobo Kaczmarka w Gdańsku, nie? Poświęcony jemu i był mecz wcześniej I był Jerzy Dudek, no wielka ta cała się kadra, która wtedy na Mistrzostwa Świata pojechała z Engelem. No i nawet siedzieliśmy razem <laughs> i były rozmowy <laughs> na ten temat i rzeczywiście powiem wam, że tak było, że było, ja może nie tyle co Tomek mnie polecał, a ja sam się polecał, <laughs> że pojadę. No ale niestety nie skorzystał z moich usług i efekty widzieliście, no.
Tak, no dokładnie.
No. No.
Ja tylko tak rzuciłem to hasło, nie spodziewałem się, że masz naprawdę do tego jeszcze anegdotę.
A jak, no wiadomo.
Słuchajcie, dziękujemy bardzo. Mam nadzieję, że się podobało. Oczywiście Misiek jak zawsze fajnie, zabawnie, miło i sympatycznie. Jeszcze raz dzięki.
Dziękuję, dziękuję za zaproszenie. Super było, naprawdę.
Nie wiem, masz jakiś przekaz? Chcesz coś przekazać specjalnego?
Nie, mam przekaz taki, że super, że się cieszę, że mnie zaprosiłeś, że tak jak mówię, byłem sceptycznie nastawiony ze względu na swoją tą wiedzę, ale się cieszę, bo dzięki temu, to tak jak ty mówisz, że robisz ten program dla siebie, nie?
Nie.
Jakieś niespełnione tam ambicje i z pasji, no to też dzięki temu programowi ja super się czuję, no odżyły takie moje wspomnienia, przypomniało mi się dzieciństwo, to jak grałem z dziadkiem, go katowałem, ciągle musiał stać na bramce, a ja napierdzielałem w tą bramkę, mieliśmy zbitą z drewnianych takich pali, no i te czasy oglądania AC Milanu, Marco van Basten, to wszystko odżyło i się bardzo cieszę.
To z tymi wspomnieniami wypuszczę cię do domu.
Dobrze, dziękuję, dziękuję.
<laughs> Dzięki bardzo.